Dzień dobry. Mieszane nastroje mogą mieć polscy kibice sportów zimowych, którzy śledzili zmagania w Pucharze Świata w short tracku, skokach narciarskich czy w biegach narciarskich. Natalia Maliszewska szła jak burza przez ćwierćfinał niedzielnego konkursu, przez półfinał, finale, także prowadziła przez większość dystansu, natomiast na ostatnim wirażu upadła i ostatecznie 8 grudnia w niedzielę zajęła na 500 metrów piąte miejsce. Podobnie Dawid Kubacki zajął piąte miejsce w sobotnim konkursie w skokach narciarskich 7 grudnia. Oprócz tego Kamil Stoch zajął miejsce dziewiąte. To były dwa miejsca w pierwszej dziesiątce. Pozostali nasi zawodnicy w ten weekend zajmowali pozostałe miejsca Polaków to druga bądź trzecia dziesiątka. A kto wygrał? Kto wygrał te konkursy? 7 grudnia konkurs w Niżnym Tagile wygrał Yukiya Sato przed Karlem Geigerem i przed Filipem Aschenwaldem, a niedzielny konkurs 8 grudnia wygrał Stefan Kraft przed Kilianem Payerem i Ryoyu Kobayashim, zwycięstwem generalnej klasyfikacji poprzedniego sezonu. A w biegach narciarskich, to co w tym czasie działo się w biegach narciarskich? Polacy nie zdobyli żadnych punktów w ten weekend, zarówno nasze zawodniczki, jak i zawodnicy w niedzielnej sztafecie także nie wzięli udziału ani nasze zawodniczki, ani nasi zawodnicy, a naprawdę, naprawdę szkoda. W kolejnych weekendach oczywiście trzymamy kciuki za naszych zawodników startujących w sportach zimowych i śledzimy dalej to, co się będzie działo. To wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.